Prawdopodobną przyczyną takiego stanu jest właśnie to, że od samego początku nieprawidłowo proces kalibracji przeprowadziliśmy do naszej baterii. Dlaczego mówię prawdopodobną? Bo w wielu przypadkach osoby po zakupie notebooka nie przejmują się kompletnie baterią w swoim nowym urządzeniu. Nie przeprowadzają tego procesu kalibracji zgodnie z zaleceniem producenta. Niewykonanie jego na początku, czyli powiedzmy w pierwszych dniach eksploatacji ogniwa, daje taki, a nie inny skutek. Po kilku miesiącach eksploatacji źle skalibrowanego ogniwa ta bateria, nie uzyskując pełnej pojemności, nigdy nie posiadając tej pełnej pojemności pełni wykorzystanej, zachowuje się tak czy inaczej. Nie wykorzystuje, niewykorzystanie potencjału taki daje efekt. Krótsza bateria, krótsza praca na baterii niż przewidział producent. Dlaczego powiedziałem prawdopodobny stan? Oczywiście każda bateria składa się z litowo-jonowych ogniw i elektroniki. Procesem eksploatacji jest tutaj obciążone zawsze samo ogniwo litowo-jonowe. Jeżeli producent nie wywiązał się należycie ze swojej roli, nie, nie wykonał ogniwa, które potrafi wytrzymać, wytrzymać trud eksploatacji, oczywiście w innej sytuacji równie może być litowo-jonowe ogniwo, które po półrocznej eksploatacji, eksploatacji już potrafi rozpocząć proces dość szybkiej degradacji. To jest kwestia już jakości ogniw i, i oczywiście najczęściej ceny, jaką chciał producent, czyli ograniczeniem ceny ogniwa zazwyczaj jest tutaj pada sama jego jakość. Najważniejsze, niech to będzie pomieszczenie o temperaturze pokojowej. Nie bawmy się w żadne lodówki, w ciemne, chłodne piwnice. Najważniejsze, niech to będzie chłodne pomieszczenie, bez dostępu bezpośredniego słońca. Naładujmy baterię przed odłożeniem jej na półkę. Nie przechowujmy baterii rozładowanej. Prawdopodobnie bateria nie będzie nadawała się już do dalszej eksploatacji.
Proces starzenia dotyczy również baterii. Kiedy kalibracja nie pomogła, przechowywaliśmy ją prawidłowo, nasza bateria po prostu jest zużyta i wymaga wymiany, trzymajmy się kilku podstawowych zasad. Jeżeli kupujemy baterię i nie jest to oryginalna bateria fabrycznie, z fabrycznym logo producenta, starajmy się kupować takie zamienniki, których producent daje długą, przynajmniej roczną gwarancję na swoją, na swój wytwór. Unikajmy nieznanych marek, przypadkowych marek, których doświadczenie w produkcji takich ogniw nie jest duże. W przypadku baterii litowo-jonowych możemy, możemy oczywiście przeprowadzić też jej regenerację. Jest to dużo, dużo tańsze i często dużo lepsze rozwiązanie niż kupno taniego, taniego zamiennika. Każda bateria oryginalna, tak jak Państwo wiedzą, składa się z ogniw i elektroniki, która zarządza procesem ładowania i rozładowywania. Jeżeli tylko i wyłącznie eksploatacji ule, czy zużyciu podlegają same ogniwa, możemy tą baterię w punkcie, który oczywiście specjalizuje się w tego typu naprawach, wymienić te litowo-jonowe ogniwa na nowe, zamknąć tą baterię, skalibrować poprawnie i po oddaniu do użytkownika taka bateria wykazuje te same cechy jak fabrycznie nowa bateria. Jest to o tyle lepsze rozwiązanie, po pierwsze tańsze, regeneracja jest często tańsza niż zamiennik, po drugie jakość litowo-jonowych ogniw wkładana często nie jest przypadkowa. Każdy punkt, który regeneruje baterię, dbając o swoją jakość i dobre imię na rynku, dba o to, żeby eksploatowane w bateriach regenerowanych ogniwa były wyższej jakości, żeby klient po prostu drugi raz nie wracał po kilku miesiącach na ponowną regenerację.